A teraz, proszę Państwa, jest mi miło powitać pana Zenona Golbę z organizacji polsko-włoskiej w kolejnym felietonie Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Dobry wieczór, panie Zenonie.
Witam pięknie, dzień dobry. Pozdrawiam bardzo serdecznie słuchaczy sieci Polonijnego Radia na częstotliwości AM w Ameryce i tych, którzy słuchają moich felietonów i komentarzy dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia, korzystając z YouTube poza radiem po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonia, tam dużo więcej. Pozdrawiam odległe kontynenty, Australię, Nową Zelandię, skupiska polonijne w Europie i słuchaczy w Polsce. Pozdrawiam kontynentalną Amerykę. Zapraszam na YouTube, a tam ostatni felieton, ostatnie felietony pod tytułem Uchwała ustanawiająca 11 lipca Dniem Pamięci o banderowskim ludobójstwie, a w felietonie tym refleksję o nominacji Donalda Trumpa na kandydata prezydenta Ameryki z ramienia Partii Republikańskiej. Ta historyczna data 11 lipca 1943 rok, zwana Krwawą Niedzielą na Wołyniu, po 73 latach doczekała się uchwały sejmowej. Za przyjęciem uchwały zagłosowało 432 posłów, nikt nie był przeciw, 10 osób wstrzymało się od głosu. Przypomnę, że była też wersja łączenia dat 17 września 11 lipca w jedną datę. PiS odszedł od tej propozycji. Wszyscy mamy powody do zadowolenia, a wielu z Was ma w tym udział. Listy i e-maile do polityków PiS o niełączenie tych dat przekonały decydentów z PiS. Dziękuję wszystkim tym, którzy dołączyli się do apelu Organizacji Polsko-Włoskiej. Dziękujemy za wsparcie naszej inicjatywy słuchaczom z Australii i Nowej Zelandii, którzy słuchają moich felietonów i komentarzy na YouTube. Dziękuję słuchaczom ze skupisk polonijnych w Europie, Polsce i kontynentalnej Ameryce. Nie można nie wspomnieć efektywnego działania elektoratu partyjnego PiS ze szczególnym podkreśleniem postawy posła Michała Dworczyka. Brawo, panie pośle. Dobrą współpracę między narodami możemy budować tylko na fundamencie prawdy i szczerości. Jeszcze wielu nie zdaje sobie z tego sprawy, jak ważne jest to, że Parlament Rzeczpospolitej podjął wspomniane uchwały, gdyż w innym świetle stawia się od tego momentu nielegalne pomniki UPA w Polsce, demonstrowanie określonej symboliki, propagowanie ideologii banderowskiej w naszym słowie itd. W zupełnie innej pozycji przed Europą staje także kwestia propagowania banderyzmu na Ukrainie, gdyż będzie to odczytywane jako propagowanie nazizmu, którego konsekwencją było ludobójstwo.
Dla nas wszystkich jest ważne, abyśmy pomogli Ukraińcom pozbyć się tej symboliki. Trzeba sprawę doprowadzić do końca, to znaczy polska przestrzeń publiczna musi być wolna od jakiejkolwiek symboliki związanej z propagowaniem sprawców ludobójstwa, a na Ukrainie trzeba wspierać środowiska, które także widzą to państwo bez tej ideologii w przestrzeni publicznej. Dla Polski jest ważna ta część społeczeństwa ukraińskiego, która odrzuca tradycję ludobójców. Uchwaloną ustawę możemy uznać wreszcie za spełnienie oczekiwań Polaków, pokoleń Polaków, przede wszystkim Kresowian. I takie hasło, które powinno towarzyszyć polsko-ukraińskiemu pojednaniu, że nie o zemstę wołamy, ale o godziwą pamięć setek tysięcy niewinnie pomordowanych. Uchwała wskazuje na ukraińskich nacjonalistów jako odpowiedzialnych za ludobójstwo. To nie cały naród ukraiński dopuszczał się tej zbrodni, zaznaczył poseł PiS Michał Dworczyk. Szanowni Państwo, prezydent Ukrainy Petro Poroszenko oświadczył, że jest mu przykro w związku z przyjętą przez polski Sejm uchwałą dotyczącą zbrodni wołyńskiej, w której została ona określona mianem ludobójstwa. I dalej prezydent Poroszenko uznał, że w stosunkach między Ukrainą a Polską należy przywrócić do głoszonego przez Jana Pawła II przykazania: przebaczamy i prosimy o wybaczenie. A teraz zapraszam Was do myślenia. Skazana w Rosji za zbrodnię wojenną Nadia Sawczenko, ta pilotka, to ta, która była obecna na szczycie NATO z delegacją ukraińską, sprawiła wielki zawód wszystkim środowiskom fetującym ją jako symbol walki z Rosją, zarówno na Ukrainie, jak i w Polsce. Dla piątego kanału ukraińskiej telewizji zasugerowała, że Ukraina powinna traktować powstańców z Donbasu równoprawnie i dążyć do pojednania z nimi, zamiast dotychczasowych prób siłowej pacyfikacji. Kontynuując, mówiła, cytuję, musimy zacząć ze sobą rozmawiać, zacząć i słuchać. Będziemy musieli wiele wybaczyć i możliwe, że my także będziemy musieli prosić o wybaczenie. Niemożliwe, ale na pewno. Musimy nauczyć się przebaczać i prosić o przebaczenie. Inaczej pokoju nie będzie. Tak powiedziała Sawczenko o wojnie w Donbasie. Jej słowa wywołały oburzenie Antona Heraszczenki, doradcę ukraińskiego ministra spraw wewnętrznych.
Zdaje się, że wszystko jasne. Putin wprowadził do świadomości Ukraińców konia trojańskiego i cytuję, powiedział ukraiński doradca, że my nigdy nie będziemy prosić o wybaczenie okupantów i terrorystów. My, zaciskając zęby, będziemy trzymać i zdołamy wyzwolić nasze ziemię za wszelką cenę, napisał Heraszczenko. Doradca ukraińskiego ministra spraw wewnętrznych pokazał, jak rządzący dzisiaj Ukrainą są przygotowani do słów papieża Polaka. Proszę Państwa, przytoczyłem Wam tą sytuację niejako nawiązując do słów prezydenta Poroszenki, który przywołał słowa przykazania głoszonego przez papieża Jana Pawła II. Przebaczamy i prosimy o przebaczenie. Czy oni są na to gotowi? Szanowni Państwo, wszyscy nierozsądni z obozu Partii Demokratycznej cieszyli się z jakiegokolwiek chaosu wokół Trumpa i konwencji Partii Republikańskiej. A tymczasem pierwszy dzień konwencji demokratów i wielki chaos. Górna półka Partii Demokratycznej w czasie prawyborów miała faworyzować Hillary Clinton i podkopywać kampanię wyborczą Bernie Sandersa. Takie informacje przekazują agencje na temat poufnych e-maili, a te ujawniono na 2 dni przed rozpoczęciem konwencji w Filadelfii. Pomysły pracowników demokratów pracowały nad zdemaskowaniem, zdyskredytowaniem Sandersa. Jednym z nich miało być zakwestionowanie religijności Sandersa i przedstawienie go wyborcom jako ateisty. Treść e-maili potwierdza, że establishment Partii Demokratycznej w prawyborczym boju od samego początku stawiał na Hillary Clinton. Bernie Sanders podkreślił wczoraj, że nadal popiera byłą sekretarz stanu w wyborach prezydenckich, ale afera wokół przecieku spotkała się z falą oburzenia w kręgu jego zwolenników. Nie ulega wątpliwości, że konsekwencje polityczne dotkną kierownictwo demokratów zaraz po konwencji i z pewnością są nieuniknione, ale w sprawie pojawił się o wiele bardziej niepokojący wątek. Nie brakuje bowiem opinii, że za całą sprawą stoją Rosjanie. Tym bardziej, że w zeszłym miesiącu rosyjscy hakerzy spenetrowali system komputerowy Krajowego Komitetu Partii Demokratycznej. Z taką sugestią w wywiadzie dla telewizji amerykańskiej ABC wystąpił szef kampanii wyborczej pani Clinton. Jego zdaniem oba przypadki mogą z sobą być połączone. Wygląda to dziwnie.
Bo w Rosji ludzie mieszkają na drzewach, jedzą korę z drzew, a tu nagle cybernetycy, włamywacze są tacy sprytni. Wygląda to podejrzanie i szyte grubymi nićmi. Według słynnej gazety Washington Post, znanej Polakom, na kilka godzin przed ujawnieniem e-maili w Białym Domu zwołano specjalne spotkanie z ekspertami do spraw bezpieczeństwa. Według tej gazety w administracji prezydenta Baracka Obamy narasta niepokój związany z możliwością ingerencji w przebieg kampanii wyborczej przez zagraniczne czynniki. Twierdzenia tego typu odrzuca jednak sztab wyborczy Donalda Trumpa, który wykorzystał sprawę do zaatakowania politycznego obozu Hillary Clinton. A tak przy okazji nasuwa się słynna fraza, polska fraza, piękna fraza. Nosił wilk razy kilka, poniosło i wilka. Z uwagi na oburzenie zwolenników Sandersa należy spodziewać się kulminacji politycznego sporu. Bernie Sanders nigdy nie miał szansy na zwycięstwo, bo grupy interesów Partii Demokratycznej wyraźnie wskazywały na Clinton jako na swojego faworyta, ocenił w amerykańskiej telewizji pan Manafort. Czy sprawa wycieku e-maili to ukazanie, że system wyborczy to tylko ustawka? Czy zagrywka, jak oceniają rozmówcy? Zdaniem szefa kampanii Trumpa skandal z e-mailami będzie miał swój dalszy ciąg obrad konwencji demokratów w Filadelfii, która zakończy się 28 lipca. Cała sytuacja sprowadza się do tego, że w Ameryce, identycznie jak i w Polsce, jak się chce komuś dowalić i znieważyć, to wystarczy go oskarżyć o przychylność wobec Rosji. I klient jest już upokorzony, ma zdewastowany wizerunek, ośmieszony, załatwiony na amen. Rosja dzisiaj to państwo pełniące rolę wroga naczelnego ludzkości i straszaka dla mniej kumatych. A tak w ogóle dzień bez Putina jest dniem straconym. Widać, że działa zasada lepsze haki w ręku niż prawda na wierzchu. Mam pewne wątpliwości względem skuteczności tej zasady, bo co po haku, gdy ohakowany wie, że hak użyty nie będzie, że to pusty straszak. Ha! Ale czemu się dziwić? Ten okropny Putin nie dość, że podpalił Rzym, a mylnie niektórzy niesłusznie przypisują Neronowi, wykończył dinozaury i doprowadził do globalnego ocieplenia, teraz decyduje o wyniku wyborów prezydenckich w Ameryce. Niebywałe.
Uważam to za wielki międzynarodowy skandal. To się już robi komiczne. Pogoda w tym roku kiepska nad Bałtykiem, za sprawą stoją Rosjanie. Makrela oszalała i sprosiła maczety, też Rosjanie. Grypa w tym roku będzie dawać o sobie znać, też Rosjanie. Tsunami na Filipinach, Rosjanie. To chyba nie Ameryka rządzi światem, nie. Czytając te nieokraszone wiadomości, trzeba dojść do wniosku, że to Rosja rządzi światem. Czysty paradoks, proszę Państwa. Pytanie do Was. Czy znacie takiego, kto jest w stanie ten paradoks ogarnąć? Czy macie takiego? Zastanówmy się wspólnie, czy czasem najbardziej prokremlowski nie jest sam Waszyngton? Rozgrywają nas wszystkich razem z Putinem jak mało rozgarniętego dzieciaka. Od zawsze i dogadują się. Skoro mowa o przeciekach e-maili wśród demokratów, to zadajmy sobie pytanie, czy istotnym jest, kto ujawnił e-maile, czy bardziej istotne jest to, o czym w nich pisano i jak treść ma się do prawa amerykańskiej uczciwości i demokracji. Treść tych e-maili udowadnia, że wielkie symbole są zbudowane na oszustwie, a ofiarą czy ofiarami są Amerykanie zwykli ludzie, którzy niczego nie podejrzewają i wierzą w to, co się do nich mówi. Czy nie widzicie, szanowni słuchacze, podobieństwa z tym, co obserwowaliśmy w Polsce? To poprzez ujawnienie podsłuchanych rozmów w restauracjach wydało się, że u władzy są ludzie, którzy nie tylko z Polską i Polakami nie mają nic wspólnego, ale wręcz są naszymi zapiekłymi wrogami, a Polacy pełnią funkcję otumanionych naiwniaków. Chciałoby się zapytać, jak długo jeszcze? Trzymajmy kciuki za Trumpa, ma facet ikrę i głowę do interesów. I to Ameryce jest teraz naprawdę potrzebne, a nie trzecia wojna światowa z Rosją na terenie Europy. Szanowni Państwo, w Polsce trwają Światowe Dni Młodzieży. I nie jest to moment na podsumowanie, bo trwają, ale kilka refleksji. Podsumowanie zrobię przy następnym spotkaniu antenowym. Myślę, że trzymajmy kciuki, aby na przykład młodzież islamska nie wybrała się do Krakowa. Świat się chwieje, Europa jest w kryzysie, a młodzi ludzie z całego świata pokazują, że się nie boją. Pokazują, że mogą przyjechać na dużą imprezę w Europie i mogą się wspólnie bawić. Papież Franciszek nie zapomniał przypomnieć Polsce i Polakom o uchodźcach.
Chyba najważniejszym punktem jego przemówienia był ten, który dotyczył kwestii uchodźców i powiedział, cytuję: potrzebna jest gotowość przyjęcia ludzi uciekających od wojen i głodu, solidarność z osobami pozbawionymi swoich praw podstawowych, a w tym do swobodnego i bezpiecznego wyznawania swojej wiary, podkreślił Ojciec Święty. Czy nie jest to jasny sygnał dla polskiego rządu, w którym kierunku powinna podążać polityka w sprawie przyjęcia imigrantów? Przedstawiciele polskiego kościoła z metropolitą krakowskim kardynałem Dziwiszem na czele od miesięcy zaznaczają gotowość diecezji na przyjęcie uchodźców. To jest temat na zupełnie inne spotkanie, natomiast skoro papież wspomniał o kardynale Dziwisz, to należy dodać, że kardynał Dziwisz uważa, że polski Kościół, podobnie jak władze państwowe, jest otwarty na imigrantów. Nie wiem, w imieniu jakiego rządu, jakich władz państwowych mówi kardynał Dziwisz. Chyba rządu światowego. Podczas konferencji prasowej szef MSWiA Mariusz Błaszczak jednoznacznie zaznaczył, że rząd PiS nie zamierza wypełniać zobowiązań w sprawie przyjęcia uchodźców, do których zobowiązał się rząd koalicji PO-PSL. W kwestii przyjęcia uchodźców m.in. z Syrii premier Szydło jednoznacznie wypowiedziała się w marcu bieżącego roku i zapowiedziała wycofanie się z obietnic złożonych przez premier Kopacz. Myślę, że kardynał Dziwisz nie powinien się wtrącać w politykę państwa polskiego, bo rząd polski jest od tego, a tym bardziej w świetle tak dramatycznych wydarzeń, które są spowodowane przez uchodźców w Europie i to już nie jest dzisiaj tajemnicą. Zapraszam na YouTube, a telefon 773 775 4400 773 775 4400. Dziękuję.